Jak zrobić strzelanie FPS w grze w Unity? Na początku będziemy musieli zdobyć model broni. Można go zrobić samemu, pobrać lub ukraść z jakiejś gry. Model może być 2D lub 3D. Aby dobrze ukraść model z jakiejś gry, możemy wejść do wybranej gry, zrobić zrzut ekranu i wyciąć z niego broń w programie graficznym i wstawić do naszej gry. Dla lepszego efektu można zrobić dwa modele broni, zwykły i podczas strzału. Gdy model mamy już gotowy, importujemy go do gry, następnie wstawiamy na scenę jako podobiekt kamery głównej. Konfigurujemy jego położenie i wymiary tak, aby ładnie wyglądał. Jak teraz uruchomimy grę i podejdziemy do jakiejś przeszkody, broń zacznie ją przenikać. Aby to naprawić, tworzymy nową warstwę o nazwie Weapon i ustawiamy ją jako warstwę modelu broni. Teraz tworzymy nową kamerę o nazwie Weapon Kamerę, ustawiamy ją jako podobiekt głównej kamery i jej parametry ustawiamy tak. W głównej kamerze wyłączamy renderowanie warstwy broni. Teraz broń nie powinna przenikać przez ściany. Aby strzelanie działało, musimy utworzyć skrypt i dodać do niego ten kod. Zmienne pistol i pistol shot przechowują modele broni, które będą podmieniane podczas strzału. Zmienna pistol range to odległość, na którą pistolet będzie strzelał. W funkcji start jest blokowany kursor. Funkcja update oczekuje na wciśnięcie lewego przycisku na myszce. Wtedy wysyła promień, który po kontakcie z dowolnym obiektem na scenie z komponentem Rigidbody nadaje mu siłę i lekko pcha do tyłu. Jest także wywoływane korutyna ShotGFChange, która podmienia na chwilę model broni. Jeżeli chcesz, aby podczas trafienia w cel działo się coś innego, zamień ten kod na to, co chcesz. Teraz ustawiamy zmienną pistol na zwykły model broni, a zmienną pistol shot na model podczas strzału. Teraz dodamy celownik, tworzymy obiekt image. Jako source image wybieramy KynyOb i ustawiamy jego wymiary, a pozycję dajemy na środek ekranu. Teraz gdy uruchomimy grę i strzelimy w obiekt z Rigidbody i koliderem, powinien on przewrócić się.
Teraz dodamy dźwięk broni. W tym celu wracamy do skryptu strzelania i dodajemy dwa zmienne. Dodajemy też funkcję awake, w której przypiszemy komponent AudioSource do zmiennej source. Dodajemy też zaznaczoną linijkę kodu do funkcji update. Teraz ustawiamy zmienną pistol sound na dźwięk broni. Możemy go skądś pobrać, zrobić samemu lub ukraść. Do pistoletu dodajemy też komponent AudioSource. Teraz broń powinna mieć dźwięk. Teraz dodamy amunicję. Wchodzimy w skrypt pistoletu i dodajemy bibliotekę UnityEngine.ui. Następnie tworzymy dwa zmienne ammoText i ammoUnMagazine. Następnie tworzymy metodę updateAmmoText, która będzie aktualizować tekst pokazujący ilość amunicji. Teraz w miejscu, gdzie odbywa się strzelanie, dodajemy ten kod. Teraz w obiekcie Canvas tworzymy tekst, ustawimy mu odpowiednie ułożenie i ustawiamy go jako zawartość zmiennej ammoText. Strzelanie działa.